Czwartym krokiem do sukcesu jest wiedza, którą powinniśmy czerpać od mistrzów. A więc znowu sytuacja, wracamy do tego, o czym oryginalnie powiedział Napoleon Hill w swoich 13 zasadach, które stworzył na podstawie wywiadu z 500 najbogatszymi ludźmi świata. Punkt czwarty to jest wiedza fachowa. On zauważył, albo może nawet nie tyle zauważył, co spisał to, co zauważyli ludzie, którzy mówili o sukcesie, że stali się ludźmi sukcesu, ponieważ w momencie, kiedy czymś się zajęli, zgromadzili wiedzę fachową niezbędną do tego, aby zrozumieć, czym się zajmują, czyli zgromadzili całą wiedzę związaną z tym, co robią. Wiedza fachowa to, co dzisiaj, gdybym miał to wytłumaczyć Wam, dlaczego użyłem takiej, a nie innej interpretacji, to moglibyśmy sobie odpowiedzieć na pytanie, jak to jest, że dokładnie w tej samej branży dwóch ludzi ma różne wyniki, tak? A więc zobaczcie, mamy etat i na etacie właśnie kogoś zwalniają, a ktoś inny dostaje awans. I teraz w tym samym czasie są ludzie, którzy są bez pracy i są ludzie, którzy są poszukiwani wręcz do pracy. W korporacjach, tak? Są ludzie, których wywalają z korporacji, a są ludzie, którzy dochodzą do pozycji prawie prezesa, a czasami nawet stają się prezesami. W biznesie ktoś właśnie w tej samej branży, słuchajcie, branży, nie wiem, budowlanej, nie wiem, oponiarskiej, tam samochodowej i tak dalej, ktoś właśnie bankrutuje, na przykład sklep, tak, a ktoś inny rozwija ten sklep. W marketingu sieciowym, <laughs> tak, czyli no, można powiedzieć w naszej branży, albo przynajmniej pokrewnej, bo w soft marketingu, tak? Zobaczcie, mam w tej chwili najświeższe dane, będę chciał się z nimi oczywiście też podzielić w nagraniu, jak zacząć właściwie. Mamy obecnie już 80 dyrektorów i teraz 80 dyrektorów, iluś set senior menadżerów, iluś set menadżerów, ponad 600 kierowników zespołu, a więc można powiedzieć około 1000 osób, które uzyskały awans od kierownika do dyrektora, czyli zarobki od załóżmy 2,5 tysiąca złotych do 100, nawet 60 tysięcy złotych. A więc co wyróżnia te 1000 osób od innych osób? No, odpowiedź jest prosta. Zrobiły co trzeba, aby były tymi osobami, które osiągnęły sukces. I tutaj też będziemy chcieli za chwilę przeanalizować, co tak naprawdę jest istotne z punktu widzenia odnoszenia sukcesu. No i tak samo w modelach opartych o franczyzę i tak dalej, i tak dalej. A więc w każdej branży możemy doszukać się tych, którzy osiągają sukces i tych, którzy są jakby takimi nieudacznikami branży.
I teraz to, co mi się spodobało bardzo w modelu Diltsa, Dilts pokazał, że Karl chyba Dilts bodajże, albo nie, chyba nie, Robert Dilts, pokazał, że to, co widzimy na zewnątrz, czyli to, co obserwator widzi, to widzi sukces końcowy, tak? Czyli widzimy takiego człowieczka, który wyszedł na scenę i mówi, no nie wiem, jak to jakoś to zrobiłem, tak to jakoś wyszło, niechcąco osiągnąłem sukces, tak? A więc widzimy jego środowisko, w którym się on jest i widzimy jego zachowanie. Ale zgodnie z zasadą modelu opartego właśnie o tak zwaną górę Diltsa, góra Diltsa, czyli symbol góry lodowej. Góra lodowa ma taką charakterystykę ze względu na gęstość góry lodowej, bo lód jest troszeczkę rzadszy niż woda, ze względu na to, że w momencie, kiedy lód zamarza, tworzą się kryształy, a więc odległości między cząsteczkami się delikatnie zwiększają. W związku z powyższym, kiedy się zmienia gęstość lodu, to lód staje się troszeczkę lżejszy w stosunku do ośrodka, którym jest woda i dlatego lód pływa po wodzie, ale pływa nad powierzchnią wody mniej więcej 10%, a 90% lodu jest zanurzone w wodzie. Stąd bardzo łatwo pomylić się, patrząc na krę, która pływa po lodzie, jak ta kra, czy tam góra lodowa wygląda. Stąd właśnie Titanic, kiedy zobaczył górę lodową, niestety spotkał się, to co było nad wodą, było tylko 10% tego, co było pod wodą, stąd te zderzenie było tak niefortunne dla Titanica. Ale biorąc pod uwagę dosłownie, czym jest opis Diltsa, to jest to, że to, co widzimy, patrząc na drugiego człowieka, jest tylko namiastką tego, co tak naprawdę człowieka ukształtowało. A więc co człowieka ukształtowało? Umiejętności, które zdobył w momencie, kiedy stał się tym człowiekiem sukcesu, które pomogły mu stać się tym człowiekiem sukcesu. Przekonania, które prowadziły go do tego, że stał się człowiekiem sukcesu. Tożsamość, czyli mówi o sobie, jestem człowiekiem sukcesu. Bardzo ciekawa rzecz. Słuchajcie, tożsamość. Zapytajcie się znajomego, waszego znajomego, kim jest. I on wam powie, tak? Nie wiem, ktoś wam powie, jestem matką, a ktoś inny powie, jestem nauczycielem, ktoś inny powie, a jestem lekarzem, tak? No właśnie, to jest tożsamość, to jest to, z czym się identyfikujemy. A czy to nie jest tak, że każdy z nas jest dzieckiem swoich rodziców, albo jest matką, albo ojcem swoich dzieci, albo bratem, albo kumplem, tak? I teraz chodzi o to, żebyśmy rozumieli, że mamy różne tożsamości, ale bardzo często jakaś tożsamość nad nami góruje i wchodzimy w pewną rolę, jesteśmy panem prezesem, tak? Albo dyrektorem. Wizja i misja I duchowość, no to jest też związane z tym, dokąd zmierzamy, co chcemy osiągnąć, ale ominąłem tutaj specjalnie wartości. Ominąłem wartości, ponieważ okazuje się, że wyznacznikiem działań w naszym życiu są wartości. Co to są tak naprawdę wartości? Gdybyśmy mieli gdybym chciał was zapytać, czy na przykład byliście na proteście, który ostatnio były na ulicach protesty, to część z was by powiedziała, że była, a część z was by powiedziała, że nie była. I to jest całkowicie normalne. I teraz gdybyśmy zapytali się ludzi, którzy byli na tych protestach, dlaczego oni tam byli, to oni wam powiedzą, no jak, dlaczego byłem? No przecież była taka potrzeba, tak? Była taka potrzeba być. To dlaczego część nie była? Bo nie czuła takiej potrzeby. I to jest tak jak, nie wiem, segregowanie może śmieci, że jedni segregują, bo czują, że jest taka potrzeba, inni tego nie robią. Z sukcesem, słuchajcie, jest zupełnie podobnie. Są ludzie, którzy po prostu żyją po to, żeby odnosić sukcesy. Są wręcz skazani na sukces. Coś ich pcha do tego sukcesu, a są tacy, którzy w ogóle tego nie pragną, nie chcą tego zrealizować, bo to nie są ich wartości. Tak? Wartością jest to, czy mąż zdradza żonę, czy może nie zdradza, tak? Bo to nie są jego wartości. Jego wartości mówią, trzeba być wiernym, a kogoś inne wartości <coughs> mówią, że można być niewiernym i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie. Moi drodzy, wartości to jest punkt wyjścia. Gdybyśmy dzisiaj mieli ocenić, jakie życie prowadzimy, to prowadzimy je jakieś, ale to, co jest odpowiedzialne za to życie, to są właśnie poziomy wartości, na którym w danym momencie się znajdujemy. I co jest, słuchajcie, cudowne, właśnie Graves, Carl Graves stworzył na bazie wywiadu ze 100 tysiącami ludzi taką mapę poziomów wartości. I dzisiaj mamy dostęp do tej mapy, mamy dostęp do takiego testu, który on stworzył, by można było przeprowadzić taką inwentaryzację poziomów wartości, by można było się przekonać, na jakim poziomie wartości my egzystujemy. Ponieważ to właśnie te poziomy wartości odpowiadają za naszą motywację do zdobywania przyjaciół, wyników, majątku, posiadania racji albo rezygnowania z racji na rzecz bycia lubianym. A więc to, co was definiuje, jest zawarte w poziomach wartości. I to jest, słuchajcie, krok numer 4, ponieważ krok numer 5, jak za chwilę zobaczycie, to będzie synchronizowanie się z osobą, która jest mistrzem, ale zatrzymam się na moment na kroku numer 4. Warto przede wszystkim zrobić sobie test poziomu wartości, by sprawdzić, na jakim poziomie wartości funkcjonujesz dzisiaj. Co się dzieje w naszym życiu, to wszystko jest zależne od poziomu wartości. Ale co jest ciekawe, już sama świadomość poziomu wartości powoduje, że zaczniecie myśleć o wartościach, które są dla was wartościowe. A więc będziecie myśleć, dlaczego myślicie tak, jak myślicie. Będziecie myśleć, dlaczego działacie, jak działacie, a więc zaczniecie weryfikować sposób działania i sposób myślenia, by pójść tą drogą, którą w końcu pragniecie pójść. Co oznacza, że już sama świadomość poziomu wartości powoduje, że wasze wartości zaczną się zmieniać. A więc wychodzimy z poziomu pierwszego, tak zwanej nieświadomej niekompetencji i wchodzimy w poziom drugi, świadomej niekompetencji, czyli już wiem, że czegoś nie wiem, już wiem, że czegoś nie umiem, a więc możemy śmiało powiedzieć, że to jest ten moment, który mówi, ok, już rozumiem, dlaczego czegoś nie mam, a więc mogę nad tym popracować, by potem wejść do trzeciego poziomu, poziom świadomej kompetencji, czyli wiem, że wiem. Czasami oczywiście jeszcze występujemy na czwartym poziomie. Na czwartym poziomie to jest tak zwana nieświadoma kompetencja, czyli nie wiem, że wiem. Są ludzie, którzy osiągają sukcesy, nie rozumiejąc w ogóle tych mechanizmów i oni oczywiście osiągają sukces, ale problem z nimi jest taki, że oni nie potrafią przekazać informacji dalej, co tak naprawdę spowodowało, że oni sukces osiągnęli. I to, co mnie bardzo interesowało, to przede wszystkim właśnie analiza sukcesu, jako analiza, którą można właśnie zdefiniować i przekazać kolejnej osobie, by kolejna osoba mogła, stosując się do pewnych wskazówek, do pewnych zachowań, zacząć stawać się człowiekiem sukcesu. A więc dla mnie najważniejsze być jest ciągle na trzecim poziomie, tak zwanej świadoma kompetencja, czyli wiem, że wiem. I to właśnie chcę Wam przekazać w postaci właśnie tych nagrań, które mówią, jeśli ze świadomością będziesz definiował te parametry, które znajdują się pod powierzchnią wody, czyli umiejętności, jakie powinieneś mieć, przekonania, jakie powinieneś mieć, wartości, jakie powinieneś mieć Tożsamość, wizja, misja i duchowość. I jeśli te parametry porównasz z inną osobą, która odnosi sukces i wejdziesz jakby w te parametry, to jest tak jak, słuchajcie, jak z dostrojeniem radia. Nie ma radyj zepsutych. Są bardzo często radia dobre, tylko nie odbierają właściwej częstotliwości. Taki epizod przeżyłem w swoim życiu dawno, dawno temu, no prawie 30 lat temu, może pamiętacie, może nie, z zachodu były przywożone radia do Polski, a jeszcze wtedy Polska nadawała na innej częstotliwości i te radia nie grały. Były nowoczesne, ale nie grały i trzeba było je dostroić, było trzeba zmienić częstotliwość odbioru. No i okazywało się, że po naprawdę niewielkiej modyfikacji te radia grały, wyśmienicie grały, bo to były dobre radia, natomiast trzeba było je zmodyfikować. I dokładnie, słuchajcie, moi drodzy, tak samo jest z ludźmi. A więc od tego momentu jesteście już świadomi, że jesteście w stanie się ukształtować w dowolny sposób. Oczywiście bardzo ważne jest, żeby wziąć wzorce, tak? Ale to już jest kolejny punkt, czyli punkt piąty, do którego Was za chwilę zaproszę.